Fragmenty z Dzienniczka Świętej Siostry Faustyny od numeru tysiąc pięćset sześćdziesiąt osiem do numeru tysiąc pięćset siedemdziesiąt dwa. O mój Jezu, wierzę słowom Twoim i nie mam już żadnych wątpliwości pod tym względem, bo w pewnej rozmowie z matką przełożoną powiedziała mi, żebym więcej pisała o miłosierdziu Twoim. Wypowiedzenie to było tak zgodne z Twoim żądaniem. O mój Jezu, teraz rozumiem, że jeżeli żądasz czegoś od duszy, to dajesz i przełożonym natchnienie, aby nam udzielili pozwolenia na możliwość wykonania Twoich żądań. Chociaż się to zdarza, że nie zawsze otrzymuje się od razu. Nieraz jest wystawiona nasza cierpliwość na próbę. O wieczna miłości, Jezu, któryś się zamknął w hostii tej i kryjesz majestat bóstwa i taisz piękność Twą, a czynisz to dlatego, by oddać się cały duszy mej i by jej nie przerażać wielkością swą. O wieczna miłości, Jezu, któryś zasłonił się chlebem, odwieczna światłości, niepojęte źródło szczęścia i wesela, bo Ty chcesz być mi tu na ziemi niebem i jesteś mi w ten czas, gdy miłość Twa Boża mi się udziela. O Boże wielkiego miłosierdzia, dobroci nieskończona, oto dziś cała ludzkość woła z otchłani nędzy swojej do miłosierdzia Twego, do litości Twojej. O Boże, a woła potężnym swym głosem nędzy. Boże łaskawy, nie odrzucaj modlitwy wygnańców tej ziemi. O Panie, dobroci niepojęta, który znasz na wskroś nędzę naszą i wiesz, że o własnych siłach wznieść się do Ciebie nie jesteśmy w stanie. Przeto Cię błagamy, uprzedzaj nas łaską swoją i pomnażaj w nas nieustannie miłosierdzie swoje, abyśmy wiernie pełnili wolę Twoją, świętą w życiu całym i w śmierci godzinie. Niech nas osłania wszechmoc miłosierdzia Twego przed pociskami nieprzyjaciół naszego zbawienia, abyśmy z ufnością, jak dzieci Twoje, czekali na przyjście Twoje ostateczne, który to dzień Tobie jest tylko wiadomy.
I spodziewamy się, że otrzymamy wszystko, co nam jest obiecane przez Jezusa, pomimo całej nędzy naszej, bo Jezus jest ufnością naszą. Przez Jego miłosierne serce przechodzimy jak przez otwartą bramę do nieba. Zauważyłam, że od samego wstąpienia mojego do klasztoru czyniono mi jeden zarzut, to jest, że jestem święta. Lecz ta nazwa była zawsze z przekąsem. Z początku bolało mnie to bardzo, ale kiedy się wzniosłam wyżej, nie zwracałam uwagi na to. Ale kiedy w pewnej chwili z powodu mojej świętości została dotknięta pewna osoba, w ten czas zabolało mnie bardzo, że z mojego powodu inni mogą mieć jakieś przykrości. I zaczęłam żalić się Panu Jezusowi. Czemu tak jest? I odpowiedział mi Pan: smucisz się z tego? Przecież jesteś nią. Niedługo okażę to sam w tobie i będą wymawiać to samo słowo święta, tylko że już z miłością. Przypominam ci, córko moja, że ile razy usłyszysz, jak zegar bije trzecią godzinę, zanurzaj się cała w miłosierdziu moim, uwielbiając i wysławiając je. Wzywaj Jego wszechmocy dla świata całego, a szczególnie dla biednych grzeszników, bo w tej chwili zostało na oścież otwarte dla wszelkiej duszy. W godzinie tej uprosisz wszystko dla siebie i dla innych. W tej godzinie stała się łaska dla świata całego. Miłosierdzie zwyciężyło sprawiedliwość. Córko moja, staraj się w tej godzinie odprawiać drogę krzyżową, o ile ci na to obowiązki pozwolą. A jeżeli nie możesz odprawić drogi krzyżowej, to przynajmniej wstąp na chwilę do kaplicy i uczcij moje serce, które jest pełne miłosierdzia w Najświętszym Sakramencie. A jeżeli nie możesz wstąpić do kaplicy, pogrąż się w modlitwie tam, gdzie jesteś, chociaż przez króciutką chwilę. Żądam czci dla miłosierdzia mojego od wszelkiego stworzenia, ale od Ciebie najpierw, bo dałem Ci najgłębiej poznać tę tajemnicę.